Witam w drugim patchu sezonu pierwszego roku 2025 do LoLa. Pierwszy patch po wprowadzeniu nowego sezonu, więc raczej będą dość duże zmiany takie ogólno-gameplayowe, aniżeli do jakiejś postaci, chociaż widzę też parę buffów i parę nerfów. Pomoc dla poszkodowanych w pożarach Los Angeles, ok, czyli pewnie jakieś skórki na Topulium albo coś w tym, jakby dochód ze skórków, skórek, albo po prostu Riot będzie miłosierny, nie wiem, nie chce mi się czytać tego przejdę. Makos przejście z openingu na metal i zmianę DirectXa, ok, czyli będą zmieniać, no po prostu będą silnik dostosowywać. Riot wprowadza Vanguarda na Macach, ok. Niebieska esencja i poziomy kont. O, i to przeczytam sobie. W zeszłym tygodniu opublikowaliśmy artykuł dotyczący pomyłki w kalkulacjach i planowaniu zdobywaniu niebieskiej esencji. Ok, na ile się zmienia? Po pierwsze, zmodyfikujemy całkowitą wartość niebieskiej esencji w kamieniach milowych. Przepustki z 4700 na 9000, spoko, dwa razy więcej. Zaktualizujemy ilość niebieskiej esencji i przyznawanie za powtarzalne kamienie milowe z 50 na 750. Dobra. Teraz to jest grywalne. Zmiany epilogu powinny zostać wprowadzone w tym drugim patchu, 23 stycznia, spoko. Bardzo mi się to podoba. Riot naprawdę zrąbało, jeżeli chodzi o tą niebieską esencję. Praktycznie jakby to zostało jakimś cudem, to praktycznie nie dałoby się nowych czempionów dofarmić. Minusem jest, gdzie są skrzynki. Jakby zgaduję, że tutaj nic nie będzie wspomniane o skrzynkach takich, no po prostu chestach zwykłych do gry. Dobra, tutaj dalej. Konta. Zwiększamy całkowitą ilość PD. Zmieniam też ostatnią kapsułę bohaterów w przepustce, ok. Dobra. A, i teraz się levelować kont nie opłaca, więc boosty do levelowania kont są tylko wartościowe do 30 levelu, żeby szybko dobić i móc grać rankedy, a tak to po prostu nie opłaca się totalnie kupować boostów do konta, bo to nic nie daje, że wbijasz wyższy level konta. Poza jakimś flexem, że masz duży level konta, ale to myślę, że nie jest flex, ale dobra, nie wiem. Obrona terytorialna. Modyfikujemy zasięg obrony terytorialnej w taki sposób, aby obejmowała całą platformę. Zasięg obrony terytorialnej został zwiększony. Boże, czytać dzisiaj nie umiem. Terytorialnej został zwiększony, aby obejmować całą platformę fontanny. Czas trwania obrony terytorialnej z 7 sekund na 6 sekund. Okej, czyli ten buff, który dostajecie, będzie na całą fontannę i będzie trwał o sekundę krócej.
Imo buff, zobaczę. Zobaczymy. Dowody siły. O jedną sekundę krócej trwa, więc tu jest nerf, ale jak na cały... jak na całą platformę frontalną, to może być git. Nie wiem, zobaczymy. Dowody siły. Usunięto pierwszą krew. Najlepsza zmiana, ponieważ gry będą teraz i tak randomowe, ale mniej randomowe. Bo teraz będzie zapewnienie drużynie po pierwszym zdobyciu trzech zabójstw. Teraz trzeba zabić trzy osoby, żeby zdobyć właśnie ten gol no po prostu jeden z tych trzech Boże, dowodów siły. I to jest bardzo dobra zmiana, ponieważ do tej pory w tym pierwszym tygodniu, w tych pierwszych dwóch tygodniach było tak, że bardzo losowo, znaczy dało się to zaplanować i jakby drużyny starały się to robić, ale nie oszukujmy się. Jakiś ktoś po prostu źle zagra, źle się przeliczy i tak dalej. Bardzo często randomowo po prostu oddawało się właśnie tego First Blooda. Jak z dobrymi drużynami dało się jeszcze z tego wyjść, po prostu dało się zrobić taką przewagę, że jednak się zdobyło te budki, ale ze słabszymi drużynami no to nie. Jak po prostu ktoś oddał randomowego First Blooda, no to bardzo duża szansa, że się przegra gierkę. Więc bardzo cieszę się, że to zmieniają. Od nowego patcha będzie się grało lepiej. I myślę, że meta będzie zmierzała w kierunku gankowania bota, bo w tym momencie właśnie te 3 kile można łatwo zdobyć na bocie, jakby ograć przeciwnego ganka, więc to będzie ciekawe. Znaczy, to będzie ciekawe o tyle, że ktoś na solo liniach może po prostu zdobyć jedną krew, a ty zgankujesz bota, więc imo będzie się bardzo bardziej opłacało gankować bota, a tak w meta teorii, a jeszcze zobaczymy, bo może są jakieś inne zmiany, które zmienią dynamikę mapy. Atakan. Próg w grach zwykłych rankingowych zmniejszony o około 20%. Ok, i teraz mówimy próg w szybkiej grze też o 20%, tylko o którym Atakanie? Dobra, przeczytam to. Mamy już dostęp do sporej ilości danych graczy oraz danych z rozgrywek profesjonalnych, dlatego wprowadzamy modyfikację dotyczącą sposobów, w jaki wybierana jest forma Atakana. Wprowadzamy również drobne osłabienia Krwawych Róż. Przeciętni gracze nieco częściej spotykają żarłocznego Atakana, natomiast profesjonalni mogą mieć większą szansę na zobaczenie niszczycielskiego Atakana. Nagrody zapewniają z obu form zostaną osłabione, ale w większym stopniu osłabimy te zapewniane przez formę żarłoczną. Okej. I przeciwni gracze częściej spotykają żarłocznego. Okej, czyli nerfią. Okej, czyli GA dostanie nerfy, ale prawdopodobnie mniejsze niż ten taki solo kolejkowy.
Spoko, jakby było wiadomo od początku, że Atakan dostanie nerfa, bo jest za bardzo silnym obiektywem i praktycznie w 78% gier po prostu jak już się zdobywa, to wcześniej miało się na tyle przewagę, żeby to zdobyć, a jak już się zdobywa, no to no po prostu to jest zbyt silne. I też polecam, kolejna rzecz, co też pewnie zauważyliście albo już ktoś mówił, nawet jeżeli tego żarłocznego nie zabierzecie, to najważniejsze są te różyczki, ale skoro dostają nerfa, to może się coś zmienić i ten buff, może jak jeszcze parę razy znerfią te różyczki, to może ten buff z Atakana będzie na tyle już, że tak powiem, silny, że tak samo, bo w tym GA trzeba go zesmajtować, jakby ten Atakan czerwony z GA jest po prostu najważniejszym obiektywem ze wszystkich możliwych. Naprawdę nie zdziwiłbym się, gdyby Elder Dragon był słabszy, ponieważ ten Atakan grany z dobrymi drużynami powoduje to, że ma się niesłychane tempo nad przeciwnikiem i jeżeli się to dobrze skombi z dobrą zagrywką na makro, revive'ami i jeszcze tepekiem, to można ugrać totalnie dużo golda i można sobie właśnie tak wysnowblować grę, że otworzyć trzy inhibitory po prostu przy idealnym po prostu makro i jeżeli każdy by wiedział, o co chodzi, co się rzadko spotyka, ale po prostu to jest dodatkowe 30, 20 do 40 sekund w zależności od death timerów na poszczególnych graczach, w zależności od poziomu i to jest bardzo dużo tempo. Dobra. Próg. Próg w grach zwykłych rankingowych zmniejszony około 20%. Zgaduję, że to chodzi o tego szarego, który się spełni częściej na solo queue. Ok, spoko. Czyli częściej po prostu będzie dało się tego czerwonego uzyskać. Fajnie, spoko, mi się bardzo podoba, bo wolę tego, znaczy ten z GA jest broken, ale ja jako gracz Nunu wolę go, bo dzięki temu mogę randomowo zesmajtować tego Atakana i załóżmy wygrać sobie gierkę dzięki temu. Znaczy teraz po nerfach, jak jeszcze parę razy z nerfem, to nie wiem, czy tak będzie, ale jak na razie po prostu wolę czerwonego. Znaczy szarego też lubię, bo on też bardzo fajne bonusy daje, zwłaszcza do T-Force'a, ale no i do Expa, ale to zależy, no po prostu dobra, obydwa Atakany są dobre, o, w ten sposób to powiem, a ja lubię je zbierać. Generowanie punktów. Punkty za zabójstwo bohaterów znacznie zmniejszone. Ok, czyli mniej expa. Punkty za obrażenia przeciwko bohaterom bez zmian. Premie w pojedynkę w zwarciu bez zmian. Zwiększone punkty w pojedynkę w szybkiej grze. Ok. Czyli tylko szybka gra zostaje zmieniona. Punkty za zabójstwo bohatera.
Po angielsku bym przeczytał tego patch note'a, ale nie wiem, czy się... Bo nie wiem, o które punkty tutaj konkretnie chodzi. Czy chodzi o te punkty z... Czekaj. Żarłoczny i krwawe róże. Krwawe róże dają PD. Generowanie punktów. Dobra, po prostu bez zmian, bez zmian i znacznie zmniejszone punkty za zabójstwo bohatera. Nie wiem, o które chodzi, ale jak znacznie zmniejszone... Piszą znacznie zmniejszone, a nie podają cyferek. No, jakby nie wiem, do czego się odnieść, do których cyfr mam się odnieść, ale dobra. Tego nie rozumiem, ale jakby tutaj bez zmian, tylko Swifter się zmienia. Okej, żarłoczny. Złoto zapewniane za aktywację efektu wycofania ze 100 na 200 sztuk złota. Trochę więcej golda, ale i tak nie oszukujmy się. GA jest za silne, więc nie, nie, nie. <laughs> Jakby tutaj by musieli dać normalne złoto, to po pierwsze, albo nawet 400 złota za zabicie, żeby drużyny, że tak powiem, nie wykorzystywały tego aż tak bardzo w tempo. Chociaż z drugiej strony to by była kont... Dobra, niech będzie 300, bo no nie oszukujmy się, to nic nie zmienia. To, że więcej kasy dostaną, jakby z tego, jeżeli weźmiemy tu na topie i tu na bocie z poprawnego makro, tieru drugiego, no to gold niby się wyrówna, ale my otworzymy mapę, dzięki temu będziemy mogli głębiej wchodzić do dżungli i takie tam, więc nadal broken. Krwawe róże, PD za różę, zmniejszono 2. Okej, faktycznie dawały dużo. 2, chyba było 12 albo 15 tego. Razy 2 to jest 24 albo 30 i tam jeszcze plus dodatkowe jakieś po parę. Załóżmy 39 expa albo 40, jeżeli dobrze liczę. Mniej expa. Tak na szybko. Czekaj. Nie, nie, nie. Ja to źle liczę, bo to jest za różę. Za jedną różę. Nie, dobrze. Dobrze czy źle? Bo powinienem 2 i pomnożyć razy róże. Tak, to jest... Tak, chyba dobrze liczyłem. Dobra, to jest 40 expa, tak plus minus. Okej. Trochę mniej expa, to jest mniej niż jeden camp, więc... Ale spoko, że nerfem. Siła adaptacyjna za róże, formuła zanika nieco szybciej. Kolejne płatki mają najniższą wartość przy 34, a nie 39 ładunkach. Okej, czyli... Spoko. Kolejny lekki nerf. Spoko. Tryb rankingowy. Wyłączają ograniczenia MMR-ów. Teraz nie będziecie mogli od jutra grać z znajomymi challengerami, którzy i z GM-ami bodajże, którzy mają za wysokie MMR. No, taka zmiana.
Mel, ok. Mel zostanie dodana 23 stycznia, czyli jutro o godzinie 21. Spoko. Mel mi się wydaje naprawdę spoko bohaterem. Powiedzmy, że zbalansowanym i dużego skilla będzie trzeba, żeby perfekcyjnie odbić tą umiejętność, którą, że tak powiem, chcemy odbić i nie, żeby nie odbijać. Zadaje executa, to może być jeden bardzo straszna rzecz i może być strasznie niepowstrzymana, jak będzie zdobywała jakąkolwiek przewagę, nawet bez przewagi może być dość silna, więc tutaj osoby, które pomajnują ją, myślę, że na początku wyjdzie za silna, tak szczerze. Myślę, że cyferki są za silne, ale nie wiem, nie testowałem na PB, więc tak jakby mówię z doświadczenia, ale nie zdziwiłoby mnie, gdyby jednak wyszło za słaba, bo cyferki były za silne. Kid ma spoko. Uważam, że to jest od dawna jeden z bardziej zbalansowanych czempionów, bo nie ma dasha, nie ma ucieczki jakby, ma bardzo dobrą kontrę i ma tego executa nieszczęsnego, no ale musi się jakoś wyróżniać. Jakby mi się podoba ten czempion. Po prostu Mel dobrze zrobiony czempion i cieszę się, że go dodają. Zastanawiam się, czy będzie za silna, czy za słaba na wyjście. Zobaczymy. Cassiopeia. Nerfią o jedną jednostkę prędkości ruchu. Prędkość ruchu domyślnie wężowego wdzięku bez zmian. Ok, czyli po prostu jedną jednostkę ruchu. Cassiopeia była za silna po tych zmianach, zwłaszcza jak się zbierało Feats of Strength i tak samo ten item nowy dawał jej dość trochę siły, bo była idealną posiadaczką niego, więc po prostu dostaje nerfy zasłużone i to jest o jeden punkt, więc to nie jest coś takiego game breaker, ale spoko, że nerfią, bo miała chyba 53% win ratio, o ile dobrze pamiętam. Evelynn, zwiększona prędkość ruchu na wyższych poziomach. Prędkość ruchu z E zwiększona, było 30 stała, teraz do 50, czyli E będzie ciutkę silniejsze. I ostatni pieszczota Ultimate, zwiększona przelicznik o 10 i o 24. Fajne, fajne buffy do Ewelinki. FK zapomniana, praktycznie nikt tym nie gra. Spoko. Też nie lubię, jak FK jest za bardzo w mecie, bo to jest toksyczny champion, to znaczy na low elo i na każdym elo, gdzie ludzie nie umieją sobie wyobrazić, gdzie może być przeciwnik, nie widząc go, jest dość silna, więc dobrze, że ją nerfią, buffują, bo była zbyt słaba, ale boję się, że jeszcze taki jeden nerfik i może być trochę za źle. Powiem tak, jak FK będzie grana w Challengerze przez większą ilość osób, aniżeli One Tricki, To znaczy, że jest broken. W. Zmniejszone obrażenia. Z drugiej strony FK jest prosta, więc właśnie jak będzie broken, to zacznie być mega szybko, bo ona jest dość prostym czempionem. W. Irelia. W. Zmniejszone obrażenia, E zmniejszone obrażenia i R zmniejszone obrażenia. Irelia. Kolejny czempion, który był w tym patchu mega, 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 mega broken. Przez silny laning phase, zarządzanie falą, przez ostatnie buffy jej, przez właśnie tego First Blooda. Wszystko się skumulowało na tym, że po prostu Irelia miała bardzo duży win rate. Teraz jak zmienili First Blooda na tą trzecią, to nie zdziwiłem się, gdyby z tym kombem nawet bardzo ją mocno znerfili. To znaczy, nie, że ją nerfią na wszystkim damage, to jeszcze teraz będziesz trzech heali potrzebował, więc już ona sama nie będzie mogła wyciągnąć tej dużej przewagi dla drużyny, bo nie oszukujmy się, to jest duża przewaga ten jeden punkcik, bo dzięki temu jak dobrze zagrałeś makro, to albo wyciągałeś z tego faktycznie wieżę, albo wyciągałeś smoki, więc bardzo znacznie łatwiej było po prostu uzyskać te punkty siły, czy tam jakoś tak to się nazywa, więc spoko. Dobra, ile to nerfią? 10 punktów na ostatnim, 20 punktów na ostatnim levelu, spoko, czyli nerfią o 5, 10, 15, 20, spoko. Obrażenia bez zmian. 15, 30, 45, 60 punktów. Ok, maksymalne obrażenia W. No, trochę jej odbierają, nie ukrywam. Obłędny duet. O, 10 minus 15, 20, 25 i 30. Też lekkie nerf do obrażeń i ultimate. 125 na 200, czyli 50 obrażeń na drugim levelu i na trzecim stówka. To nie, dobra, to nie jest zabijające ją, ale odczuję. Będzie mniej biła, przez to mniej okazji do takich fajnych outplay, ale nadal będzie robiła swoje. Uważam, że mainy Irelia one-tricki poważne odczują tą zmianę, to znaczy raz na faktycznie 50 albo 100 G nie zabiją kogoś albo coś i się zdziwią i się zginą, ale tak ogólnie to Irelia i tak będzie grywalna, grywalna, ale nie mówię, że silna, bo myślę, że tak jak mówiłem, te nerfy na wszystko i tamto spowodują, że ona po prostu będzie grywalna, nie będzie teraz mega silna. Co jest spoko, bo dążymy do balansu, bądź co bądź, ale tej gry się nie da zbalansować, ale to jest opowieść na inną historię. Kayn.
Kayn w Blue Formie jest useless. Jest bardzo, bardzo useless. Na low elo ludzie się boją, bo sobie lata i zabija wszystko. Tym bardziej, że Smurfy bardzo często nim grają. Ale ogólnie Kayn jest mega useless. Blue Kayn, Blue Forma. Wszyscy grali czerwoną z takim mieczykiem, co jak zaautoatakujesz, to slowuje wroga i to jest mega broken build. Znaczy, nie tylko ten build się grało, ale no, taki mega broken uważam był. Więc teraz zobaczymy, czy przy zmianie tego Blue Formę, bo buffują jej 10% damage'a na wszystkich poziomach, co jest ważne, bo właśnie Kayn musi wysnowballować z early, więc większy damage się przełoży na to, że załóżmy właśnie ten na 50 100 gier gdzieś znajdzie większego killa, większe tempo, wysnowballuje jakąś większą ilość gier, więc myślę, że to jest przyjemny buffik. Uważam, że za mały, żeby Blue Forma była grywalna. Uważam, że jeszcze o 5% powinni to podkręcić i tutaj na końcu też o 50%. Strasznie by miał duże obrażenie, ale byłby grywalny, bo bym mógł asasynować. Jakby asasyny są bardzo słabe w tym momencie w grze i Riot specjalnie po prostu trzyma całą klasę pod butem, że tak powiem. Więc, bo by ludzie się płakali, którzy nie umieją grać. Ale spoko, jest git, jest git. Więc fajnie, że dostaję buffa. Sam nim se zagram, ale nie wiem. Nie wiem kiedy, ale wiem, że lubię sobie od czasu do czasu Blue Kaynem, chociaż wiem, że prawdopodobnie przegram grę wtedy, bo no, jestem dość słabym Kaynem, szczególnie na Blue Formie, ale po prostu jest przyjemne dla mnie. Taka preferencja. Zaktualizowano pustkę przywoływane za pomocą W. Okej, pusklęta, no tak. Rój pustki. Obrażenia pustką teraz zaktualizują się, gdy Malzahar awansuje na wyższy poziom. To powinno już być dawno. Jakby nie wiem, <laughs> nie wiem czemu to tak późno. Zaktualizowano opis umiejętności, aby mamy całkowite obrażenia do ataku. Okej, czyli lekki hotfix. Jakby to jest hotfix, to nie jest buff. Jeżeli oni to mają za buff, znaczy to jest buff, bo będzie bił więcej, bo załóżmy dostajesz level upa i twoje biją więcej, ale oni uważają to za buff. Ja nie mogę. Dobra, znaczy to jest buff, ale no tak jak mówię, ale za tak jak mówię, Stricte mu nic nie dodają, po prostu powinien mieć już to dawno temu. Master Yi. Przyrost obrażeń od ataku zwiększono 0,3 punkta, ok, lekki buff. I obrażenia nieuchronne przy trafieniu 5% dodatkowych obrażeń od ataku. Lekki buff na AD. Będzie trochę więcej bił. Spoko, przyjemny buff, należny. Smolder, obrażenia Q teraz skalują się i czerpią korzyści z ostrza nieskończoności. Ok, czyli od czasu do czasu będzie można zbudować na Smolderze ostrze nieskończoności. I tak myślę, że raczej będzie rzadziej spotykany wariant, ale będzie dało się go grać i będzie mógł ciutkę bić. Uważam, że to są za małe buffy. Uważam, że powinien dostać większe obrażenia, ponieważ Smolder jest w tym momencie w tragicznym stanie. Aczkolwiek to, że zmieniają mechanikę First Blooda, myślę, że trochę winner go podniesie, ale naprawdę Smolder jest w tym momencie bardzo, w tym patchu był w bardzo tragicznym stanie. Teraz może być ciutkę lepiej i tak będzie słaby, uważam. Q. Zmniejszono obrażenia Tahm Kencha o 5 punktów, 10, 15, 20 i 25. Lekkie nerfy na punkty. Okej. Leciutkie. Q. Zmniejszono obrażenia i R. Zmniejszono obrażenia. Okej. Obrażenia od ataku. Nie, nie. Zostają, a o 10% moc umiejętności mu nerfią. Okej. No, lekki buff, nerf, przepraszam. R burza. Też skalowanie o 10. Czyli lekko go nerfią z AP. Należycie, bo ten, ale nie wiem, czy on nie jest przeceniany, tak szczerze mówiąc. Uważam, że Wiktor był w ok state albo był ciutkę zasilany, ale tak ciupinkę. A w tym momencie mam wrażenie, że będzie wyważony. Yuumi, czyli też kolejna tragiczna postać w tym momencie w state'cie, dostaje buffy i chyba to są dość duże buffy. Tak na pierwszy rzut oka. 10% mocy umiejętności i czas odnowienia z 20 do 8. Ok. I ulti. Dobra, to nie są aż takie mocne buffy. I R, ostatni rozdział, obrażenia o 5% mocy umiejętności. O 10%. Myślałem, że więcej ją buffują. Przy preview mam wrażenie, że buffy były ciutkę większe. Ale dobra, no lekka pomoc dla kotki, kotka jest w słabym stanie, spoko, rozumiem. Pozdro od Lorda Dominika, łączny koszt 300, nie podoba mi się to. Itemy dla DK są za drogie, więc to, że dodają Okej, o, okej. Dobra, ta stówka za 5% przebicia pancerza. Dobra, Wolf, grywalne. Nie, nie, jest git, jest git, jest git. Ta stówka jest git. Przebolejemy. Śmiertelne przypomnienie o kolejną stówkę i tak samo o 5. Okej, czyli Riot chce, żeby AD carry mogły bić tanków. Znowu tanki były za silne, albo inaczej. Znowu tanki robiły swoją robotę. Riot musi to znerfić. Zawsze. Za każdym razem. Nie można sobie grać pod tankami. No ale spoko, rozumiem. Faktycznie tanki mogą być ciutkę za silne, więc rozumiem. Nieokiełznane strzały Yuntala. Łączny koszt o 10, prędkość ataku o 10 zwiększona i obrażenia ataku o 5 zwiększone. Ty, 3 itemy na, 4, 3 itemy na AD carry, wszystkie buffy. I tylko na AD carry przedmioty. Spoko. Jakby i też spoko zmiany, więc podoba mi się. Jak na razie patch bardzo spoko, tak szczerze. Nie ma nic takiego, z czym bym się nie zgadzał, albo przynajmniej sobie nie przypominam do tej pory. Głęboki totem, czas działania z 30 na 45, o 15 sekund więcej dodatkowych i o 30 sekund dłuższego na ostatnim levelu. Ta runka jest jeszcze lepsza niż była. Skoro Riot buffuje, to Riot myśli, że ona była za słaba. Uważam, że jak ktoś umiał grać dobrze wizją, to ta runka dawała bardzo duże value, a teraz będzie dawała jeszcze większe value. Makabryczna pamiątka, maksymalna liczba pamiątek z 25 na 18. I teraz będzie 6, a nie 4. I 3 jednostki za każdy punkt przyspieszenia czarów przywoływacza. Czyli to będzie jeszcze silniejsze. Okej, czyli Riot buffują te wszystkie za wizję. Uważają, że dawały za mało. Ja myślałem, że one będą właśnie dobrze zoptymalizowane, ale były chyba za słabe. Ale co nie zmienia faktu, że no te runy są teraz bardzo dobre. Mi się już wydawały dobre, a mam wrażenie, że jeszcze są lepsze. Tak szczerze mówiąc, z tym czerwonym drzewką. Szósty zmysł to jest scam. Był scamem i jest scamem. To, że zmniejszą tutaj o 25 i tutaj o 10, nic nie znaczy. Ta runa jest za słaba. Nie polecam brać, okropna. Swift Playa nie czytam. Arama też nie czytam. Urf wchodzi 23 stycznia. Juhu! Mityczny sklep, tego nie czytam. Naprawione błędy też nie. Okej, i skórki. Dobra. Bardzo przyjemny patch. Podobają mi się wszystkie zmiany, jak do tej pory. Skórki też mam wrażenie, że będą fajne.
To jest Shen, nie? Tak. Ładny. Znaczy taki fajny, ciekawy. Jhin, bardzo ładny. Nami. Ładna, ładna. Cassiopeia też piękna. Jarvan czy Xin Zhao? Jarvan, okej. Okej. I Melmedarda z Arcane. Cudowne. Śmieszy mnie tylko to, że sprzedają lorową skórkę za jakby, no po prostu sprzedają wam coś, co powinno być podstawką, ale spoko, jest git. Bardzo ładne. Więc tyle ode mnie. Dziękuję, że ze mną wysłuchaliście. Starałem się coś dodawać. Nie wiem też. Nie chciałem też, żeby... To jest moja standardowa formułka, ale na pewno każdą z tych zmian mógłbym trochę dłużej analizować i dochodzić do jakichś ciekawych rzeczy. Ogólnie uważam, że Riot poszło w dobrą stronę ze wszystkimi zmianami w tym patchu. Autentycznie to jest jeden z tych patchy, które sobie bardzo cenię. Bo tutaj wszystko to, co powinno dostać buffa, dostało buffa. Wszystko, co powinno dostać nerfa, dostało nerfa. Fajne zmiany. Naprawdę dobry patch. Jestem aż zaskoczony, bo zawsze od czasu, jakby zawsze Riot w patchach coś skiepścił, a tutaj naprawdę nie mam do czego się przywalić. Więc grajcie, polecam i żegnam się. Pa, pa.